O, dzisiaj dziewiąta rano. Tyle nafty, ile wlałem, stoi sobie. Godzina dziewiąta rano, jeszcze raz powtórzę, bo nie wiem, czy tam się zdążyło chwycić. Powiem wam, że nawet szczelny jest skubaniec. Tak, wyciągamy nasze tuleje razem z tłokami. Przy wybijaniu tulei tłoki się ruszyły. Ale co dalej się okazuje? Pierwszy, drugi, sorry, trzeci, dru-, czwarty, trzeci. A tutaj na drugim taki Saigon. Przyrdzewiałe na wale. Zetor szrot. Będziemy polerować. Sorry, bo nie wiem, czy było widać. Zetor szrot będziemy polerować. Chyba trzeba będzie jednak trzydziestkę kleić. No dzisiaj szybki, krótki filmik, bez obrabiania, żeby jak najszybciej przesłać, bo nie chce mi się siedzieć tyle czasu zawsze i kombinować. Tu macie jedną szczelinę, jak jest pęknięty po całości. Teraz wezmę tutaj śrubokręt. Jakiś. To wam pokażę. Teraz tak. Tutaj jest jedna szczelina. Widać, jak idzie, pęknięty. To tam kij w ucho. No ale tutaj. Tutaj mamy drugą. Idzie przez całe tutaj, jak wchodzą na moringi. Sorry. Idzie przez całe, jak wchodzą na moringi, jeszcze kawałek tam do środka. Nie widać tego tutaj. Tu to normalnie rów mariański, głęboko siedemnaście kilometrów z groszem. Tu to samo. No ale tyle to tam pikuś. No tam nie jest pęknięte. I wał był zblokowany. Wał był zblokowany na drugiej panewce. Tu widać, jak jest, jak jest zardzewiała. I tutaj na pierwszej panewce głównej musiałem popuścić stopę. Sorry, zmniejszę. Tutaj musiałem popuścić stopę i dopiero wtedy wał się ruszył. Weź tutaj miałem mój magiczny klucz czterdzieści sześć. Jak go znajdę. Jak go znajdę, leży bydlak mały. Już tu macie taką ciekawostkę codziennie, żeby było. Pięćdziesiątka też jest.
Z tymi nowymi trupami to jeszcze większe muszę kupić. Kiedyś tam. Zobaczymy, że się kręci niby. Ciężko, ale się kręci. Jeszcze gdzieś są złapane panewki. Że szkoda go gnębić. Nie będę go kręcił na hama. Rozbierę, wyjmę wał, umyję bloki, zobaczę, co z tego będzie. A to to już będzie szrot. Także tłoki wszystkie się ruszyły, opadły mi na dół, jest git. Eee, na którejś tutaj, na czwartej, czy na którejś była najładniejsza panewka. To z tego weźmie się korbowód i panewkę do sześćdziesiątki. sześćdziesiątkę tak tylko zrzuciłem graty szybko ze stołu na sześćdziesiątkę. I zobaczymy. Trudno się mówi. Poskładam do kupy, pęknie blok to pęknie. Iveco leży i się kręci. Tylko wtryski trzeba do niego. Pokażę wam bestię, jak se leży i odpoczywa. Czeka na akcję. Leży se maszyna, odpoczywa, wentylator leży, wszystko. O tyle co mamy wtryski i pompę wtryskową wyjętą. Mamy pompę do wspomagania od razu przy nim. Także fajna, ciekawa opcja. Eee, co tu jeszcze ciekawego? Kompresor cały czas pompuje. Odolejacze mamy dwa. Może coś tam się wykombinuje. Eee, ten jest od razu już uturbiony. Jak tu widać, jest turbinka pięćdziesiąt milimetrów. Silnik pięć dziewięć litra. Elegancko, lekko się kręci, bo wtryski są wyjęte. On był odpalany parę miesięcy, no parę miesięcy, rok temu w sumie. Rok czasu stoi, ale jeszcze się kręci, jest git. Nic się nie stało, co jakiś czas go sobie przyjdę, obrócę. No i tyle, nie będę kręcił, bo mi tam papier wydmuchuje z wtrysków, co mi się tam z syfu nie nasypało. I tyle. Skrzynia jest, także koło zamachowe jest, wszystko jest, można sobie dorobić na spokojnie. Jak sześćdziesiątka wyzionie ducha, wstawiamy besty dwieście sześćdziesiąt koni. Zobaczymy, co z niej wyjdzie. A wtryski mam z niej wyjęte, bo gość w Holandii podobno bardzo dobrze się zna, polecił mi go kolega z drużyny traktor pullingowej z Holandii, polecił go, mówi, że bardzo dobrze mi powinien mi dobrać wtryski do tego ciągnika. Co się okazało, to mi dobrał wtryski, ja mu powiedziałem, napisałem mu w e-mailu, żeby mi na, na, dobrał wtryski do pracy, no i na traktor pulling, takie, żeby były mniej więcej średniej wielkości. A on mi dał wtryski zero przecinek sześćdziesiąt milimetra, że one leją jak z kranu, zamiast rozpylać ładnie. Tylko to jest po to, żeby waliły paliwo do oporu.
I do niczego się nie nadają. No nadają się, tylko że strasznie kopci ciągnik na siwo. Tu macie koła od sześćdziesiątki czternaście dziewięć dwadzieścia osiem, a tu jest moje przednie koło sześćset siedemdziesiąt na dwadzieścia osiem, też dwadzieścia osiem. Ale różnica jest, kurde, taka sobie, nie? Heh. I tyle. Mój sprzęt stoi, czeka. Miałem zrobić sześćdziesiątkę, bo muszę kabinę ściągnąć z niego. Mam tu pozakrywane wszystko, kurde. Kabinę muszę z niego ściągnąć, koła i będziemy wymieniać cały dyfer w tylnym moście. Bo jak się okazało, podczas jazdy na zawody nie poszło mi łożysko igiełkowe, a bolec trzymający saleti-, satelit, a bolec trzymający satelitki powiedział a kuku i rozjebał mi wałek atakujący. Nażnął opiłków jak popieprzony. Bolec jeszcze tam leży z tyłu, nie wiem czy widać. <laughs> Nawet mi się nie chciało go rozbierać, stoi już tak od sierpnia zeszłego roku rozebrany. Bo nie mam się kiedy za niego wziąć. Zawsze jakaś robota i mówię, sześćdziesiątkę se zrobię. Wstawię se dźwiga, wypieprzę kabinę i będzie elegancko. A tu zawsze jakiś kurwa bubel. No ale tak to jest, tak mówią, szewc w dziurawych butach chodzi. Most tutaj leży już od Deutscha spalonego. Ta sama skrzynia, tylko u mnie sześciobiegowa, to jest pięcio. No i tyle, fura stoi. Nie przeszkadzaj w kręceniu filmu. No, opony trzeba skopać. No. Jak to mówią w Irlandii, tire kicker. No i tyle, dobra. Blok stoi, jak stoi. Muszę kurde wziąć to jakoś ogarnąć jutro śmietnik, ale jeszcze muszę ciężarówkę klientowi robić. Jakoś tam ogarnę sobie tutaj te graty, wszystkie stąd muszę gdzieś eksmitować. Nie mam zbytnio gdzie, ale na dwór nie chcę takich rzeczy wywalać, bo później kurde weź te człowieku czyste rdzy. Blok, nie wiem czy on tu był pęknięty czy nie, ale to raczej mi się zdaje, że to jest tak odew zrobiony. No tutaj jest akurat, no tutaj, tutaj zaraz to skrobę. Hehe. A jednak woda powiedziała a kuku i wyszła kurwa z tej strony. No jak ładnie widać szczelinę. Czyli to też następny szrot. Jak to się mówi, jak to mówi kolega z innego kanału, jakby mu dojebał pustu, To raczej byśmy mieli blok w dwóch częściach. Jak ten jeden taki tam z Cumminsa, co chłopaki testują na trzy tysiące koni, co tak fajnie widać, wał się kręci, korby latają, a góry bloku nie ma. No dobra, chłopy, czym to się? Czy będzie coś znowu pocudować? Pogrzebać dalej. Narira.